Yo, z tej strony Selix, a dziś omówimy prawdopodobnie najsłodszą i jedną z ważniejszych postaci z Hazbin Hotel, czyli wężyka Sir Pentiousa. Blitz, nie zapomniałeś aby o czymś? Widzicie, jaki on jest? Prawie zapomniałby przedstawić wam członków I M P, czyli wspierających tego kanału, a od ostatniego czasu doszli Hige Souls, sorry, nie wiem jak to się czyta, ok? I Matix I Like, dzięki za każde wsparcie. A teraz weźcie w dłoń kakałko, rozsiądźcie się wygodnie i odpalamy materiał i oglądajcie do końca, zostawiłem wam małą niespodziankę. Sir Pentious był jednym z wielu wynalazców zamieszkujących Staffordshire, czyli brytyjskie centrum inżyniersko-przemysłowe dziewiętnastego wieku. Wskazuje na to chociażby jego akcent quasi-R P wymieszany z lekkimi tonami hrabstwa Staffordshire. Nie pochodził on jednak ze średniej bądź wyższej klasy mieszkańców, a raczej zamieszkiwał slumsy, co zdradza nam również informacja od Vivzie, która sądzi, że Sir Pentious nie miał rodziny, więc gdzie miałoby wychować się porzucone dziecko jak nie w slumsach? Ludzi pochodzących ze slumsów traktowano w najlepszym stopniu jak powietrze, najczęściej jednak doznawali bycia pośmiewiskiem, często też przemocy, a także bycia pominiętym przez prawo. Mimo to Pentious, widząc jak potężnie przemysłowym hrabstwem było Staffordshire, chciał zostać wynalazcą, a tym samym znalazł sobie pierwsze marzenie. W ten sposób jeszcze nie wężyk przyćmił ból bycia samemu na tym świecie. Zmarł w dziewiętnastym wieku w Londynie, a dokładniej w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym. Prawdopodobnym powodem może być nieudana próba sprzedaży i pokaz swojego najnowszego wynalazku, w którym znajdowały się węże bądź ich jad. Niestety, brak otuchy oraz akceptacji ze strony innych nie opuścił go nawet w piekle. Po trafieniu do piekła nie miał nikogo, z kim mógłby chociażby pogadać. Nie wiem, kiedy pojawiły się w jego życiorysie jajki, jajce i jajcarze, ale oprócz tych małych hellbornów nie mógł na nikim polegać, ani nikt go nie chciał. Nie dość, że był sierotą w Staffordshire, to można również nazwać go sierotą piekła. Jedyne, czego domagał się od samego początku na ziemi aż do teraz, była atencja, ciepło oraz spojrzenie na niego jak na człowieka. Ale mimo niewielkich, chociaż to zależy od punktu widzenia wymagań, nigdy tego nie doznał. Szukając sposobu, aby ktoś zwrócił na niego uwagę, upodobał sobie tworzenie maszyn destrukcji, aby móc wywołać duży zamęt w Pentagram City. Chciał tym sposobem sprawić, aby o nim mówiono, aby ktoś w końcu zwrócił na niego uwagę i żeby jego życie znalazło się i odcisnęło piętno na innej osobie. Chciał zacisnąć z kimś więź, już nieważne czy dobrą, czy złą, a jego celem stała się obecność we własnej osobie w sali obrad Overlordów, wiedząc, że ta pozycja dałaby mu duży respekt oraz rozgłos. Zaś po wielu nieudanych próbach zdobycia wymarzonego tytułu społecznego, jakim był Overlord, wężyk nie załamywał się, a wkrótce na jego drodze stanął ktoś, kto przyćmił jego mierne, ale wciąż dokonania, więc musiał coś z tym zrobić.
Na horyzoncie marzeń Sir Pentiousa stanął owiany tajemnicą grozy od wejścia do piekła radiowy demon. Nadając swoje audycje radiowe, w których było słychać krzyki innych overlordów, stał się utrapieniem, a w późniejszym czasie legendą Pentagram City. Tym samym stał się również wrogiem Sir Pentiousa, który tak bardzo starał się o wejście w szeregi overlordów, a wygryzł go ktoś, kto ledwo zjawił się w piekle. W wężyku musiał wręcz buzować od emocji oraz obwiniania samego siebie za to, że nie mógł nic z tym zrobić. Wyciągnął prosty wniosek, że trzeba z tym walczyć. Wraz z jajkami, z którymi niesamowicie się zżył po wspólnych latach bycia popychadłami piekła, stanęli wiele razy naprzeciwko Alastorowi. Dobrze wiemy, jak te próby się skończyły, szczególnie że Alastor nie pamiętał na ich końcu nawet imienia swojego oponenta. W końcu, chcąc przechytrzyć Alastora, Sir Pentious postanowił wkraść się w łaski hotelu i szpiegować go, łącząc siły z szanowanymi przez większość grzeszników, a zarazem wrogami radiowego demona, Wiz. Starał się jak mógł, aby po byciu przyłapanym usłyszeć znów, że nie nadaje się do niczego. Była to na tyle desperacka próba, że po zostawieniu na pastwę przez Voxa po prostu położył się i prosił o śmierć. Jego marzenie nawet ten ostatni raz nie zechciał się spełnić. Stracił już wszelką wiarę i tylko oczekiwał na swoją śmierć, a wraz z nim miała umrzeć nadzieja na akceptację ze strony innych. Na szczęście z otchłani rozpaczy ujrzał światło w swoim życiu. Charlie podała mu swoją dłoń, uwierzyła w niego, a tym samym odmieniła jego życie. Sir Pentious doznał w końcu czyjejś empatii i atencji prosto z serca. Pomyślcie o tym, ile chłop na to czekał, to jest niesamowite. Nie od razu jednak doznał tego samego od innych członków hotelowych. Poza tym sam był nieufny względem ludzi, co mówi nam sytuacja, w której uzbroił się w broń Carmilli Carmine, o której zresztą też robiłem analizę, przed innymi rezydentami hotelu, którzy do niedawna chcieli go uśmiercić. Więc myślę, że tutaj clue jest dosyć jasne. Musiał postarać się znowu i zasłużyć na szacunek reszty załogi. Jego stary cel bycia zauważonym odszedł w niepamięć. Znalazł się na świeczniku, a tym samym znalazł sobie nowy cel w życiu, którym było polepszenie stosunków z innymi oraz poprawienie samego siebie, aby pokazać Charlie, że się nie myliła co do niego. Nie chciał jej zawieść po tym, jak ujrzała w nim iskierkę nadziei. Wszakże ona jako pierwsza osoba prawdopodobnie uwierzyła w niego od samego początku pojawienia się przez niego w piekle. Albo nawet i za życia. Co najważniejsze, on również uwierzył w nią najbardziej ze wszystkich, a tym samym uwierzył w możliwość w niebo wstąpienia jak ty nikt inny, a nawrócenie stało się jego marzeniem. Po zabraniu mu jajcarzy został zmuszony do nawiązania kontaktu z innymi, w czym pomogła mu Wagi, wysyłając ich wszystkich na bój. Nie jestem fanem tego rozwiązania, ale dało radę, sprawdziło się. Sir Pentious po powrocie do hotelu z batalii mógł poczuć się jak u siebie w końcu po tylu upragnionych latach. Miejsce, jakim był hotel, stało się jego domem. Oczywiście jajki do niego wróciły, ale nie musiał już polegać tylko i wyłącznie na nich. Zresztą, tak jak od samego początku był wręcz zmuszony. W przeciągu wielu dni robił też duży progres w byciu dobrym, ale to wręcz niesamowity progres. Znalazł on też również obiekt westchnień, Cherry Bomb, a miłość, którą doznał, dodała mu dodatkowych skrzydeł, które zamknęły jego klamrę w spełnieniu wymagań listy Adama.
W ostatniej bitwie, jaką toczył hotel, Wężyk wykazał się dużą odwagą, wiarą w misję oraz poświęceniem. Gdy przyjaciele i jego nieodwzajemniona jeszcze wtedy miłość byli przyparci do muru, postanowił użyć broni ostatecznej, którą miał w zanadrzu. Wierząc, że mu się uda, skradł usta Cherry Bomb i postanowił rzucić się przeznaczeniu prosto w paszczę. Niestety został zabity przez Adama. Ale cóż to, czyżby Sir Pentious umarł nie patrząc na swoje własne pobudki, nie kradnąc niczego oraz walcząc za słuszną sprawę, którą wierzył najbardziej? Nasza serpentynka jako pierwszy grzesznik doznał odkupienia. On w niebo wstąpił, a w niebie uraczyły go swoimi ślicznymi twarzami Emily wraz z Serą. Więc Sir Pentious zmarł za marzenie, ale tym razem marzenie nie miało zostać pogrzebane razem z nim, ponieważ te marzenie się ziściło i dało mu drugą szansę. A Charlie miała rację, to musi siedzieć aktualnie w głowie Sir Pentiousa. Teraz najważniejsze pytanie, czy Sara będzie próbowała zaszantażować wężyka, bądź ukryć to, co się stało przed innymi? Myślę, że tak. Sir Pentious, będąc na wolności, mógłby bardzo namieszać między aniołami a ludźmi odkupionymi. Gdyby zdradził, co się dzieje na dole w momencie, gdy gawidź nieba o tym nie wie, mógłby wręcz wywołać rewolucję. A jeśli o rewolucji mowa, myślę, że Emily będzie chciała zrobić swojego rodzaju ruch oporu, aby wypuścić Sir Pentiousa z kajdan, którymi zwiąże go Sera, tym samym narażając siebie na wygnanie z raju jak Lucyfer. Więc Sir Pentious wstrząśnie niebem, ale poprzez pośrednika, którym będzie Emily, da jej powód do działania. Na pewno wywoła to ogromną rewolucję, przez którą piekło będzie musiało walczyć z niebem, a więc będzie grubo. Dzięki za obejrzenie. Wężyk jest naprawdę świetnie napisaną postacią, która nawet niekoniecznie była zła, a chciała zwrócić na siebie uwagę. I co? Udało się. Piekło jeszcze niestety nie wie o jego dokonaniu, ale pamiętajmy, że prawda szybko wychodzi na jaw. Czy pomoże w tym Lili, wniosąc dobrą nadzieję do piekła, że Sir Pentious w niebo wstąpił, czy może Lucyfer dowie się o tym z kuluarów? Nie jestem w stanie tego teraz powiedzieć, ale jestem pewien, że piekło się o tym dowie, więc ciao, kocham was miśki i bonusik.
Zostaw like po sobie, wiedz, że tworzysz kanał ten. Subskrypcję z dzwonkiem też. Daj coś od siebie.